Dzień dobry. Witamy w kolejnym wydaniu Wieści Gminnej. Dzisiaj teren przy Gminnym Ośrodku Kultury Oleśnica świeci pustkami, ale wczoraj tętniło tutaj życie, zabawa, śpiew, taniec i mimo deszczowej i pochmurnej pogody było dużo zabawy z okazji częściowego zaćmienia słońca. Księżyc jest oddalony od słońca o około osiem minut świetlnych, jednak w czwartek dziesiątego czerwca około południa nastąpiło na niebie ich spotkanie. Częściowe zaćmienie słońca było okazją do zorganizowania festynu dla najmłodszych i tych nieco starszych właśnie tutaj. Z zachowaniem wszystkich wymogów sanitarnych zaprosiliśmy na festyn Niezła Ściema. Na przepięknym terenie przy Gminnym Ośrodku Kultury Oleśnica przygotowaliśmy szereg atrakcji dla najmłodszych i tych nieco starszych. Zaplanowaliśmy między innymi bezpieczne oglądanie zaćmienia słońca, które niestety nie doszło do skutku, ponieważ słońce schowało się nam za chmury. Ale nie zabrakło zabaw plastycznych, multimedialnego poznawania kosmosu, zabaw muzycznych i sportowych, ekologicznego wyścigu ślimaków i zajęć w ekopracowni.
W minioną niedzielę poznaliśmy zdobywcę Pucharu Wójta Gminy Oleśnica w piłce nożnej seniorów. Została nią drużyna Boguszyc Osiedla, ale do końca rozgrywek pozostały nam jeszcze do rozegrania dwie kolejki i wszystkich serdecznie na nie zapraszamy. W następną niedzielę, dwudziestego czerwca, zapraszamy kibiców na ostatnią kolejkę rozgrywek gminnych w piłce nożnej. W Ligocie Polskiej po meczu Ligota Polska Boguszyce Osiedle zostanie, zostaną wręczone puchary, medale dla najlepszych drużyn w tym sezonie. Przed niedzielną rywalizacją seniorów w soboty organizujemy turnieje dla najmłodszych zawodników z naszej gminy. W tą sobotę dwunastego czerwca o godzinie jedenastej zapraszamy na gminny Orlik w Oleśnicy na kolejny turniej naszych dzieciaków gminnych. A za tydzień dziewiętnastego czerwca odbędzie się finałowy turniej, również z wręczaniem nagród, pucharów, medali dla naszych drużyn. Serdecznie wszystkich zapraszamy, a jednocześnie do końca czerwca dla najmłodszych zawodników prowadzimy zajęcia sportowe na terenie gminy Oleśnica.
I jak widać, pogoda lubi nam płatać figle. Natomiast w tym tygodniu będzie dużo słońca, będzie bardzo ciepło, ale również w prognozie pogody widać burzę.